Siemanko, witam w kolejnym odcinku Let's Playa Saints Row the Third. Um, oczywiście ostatnia misja była z Zimosem i dotyczyła prostytutek, jak to zawsze z nim bywa. Koleś nie przebiera w środkach, bije się tylko o kobiety. O, możemy zrobić sobie fotę teraz nawet. Weź udział w zdjęciach. Jak widzicie, dwadzieścia jest takich znajdziek drobnych. Eee, no dobra, przeładujmy sobie może shotguna. I robimy następną misję. Oj, nie to. Ale zanim to nastąpi, to sprawdźmy, co mamy nowego. <clears throat> Dobra, zdolności, zdrowie, tu nic nie możemy nowego kupić. Kosa jutrzenka. Um, może obrażenia od ognia sobie kupimy. Dobra, teraz szybko do jakiegoś sklepu z amunicją. Um, kurczę, ile to kosztuje? Pięć koła, no nie mam tyle. A Jezu, lipa. Jest lipa. Zaraz sprawdzę, czy jest tu... Um, helipad, tak, dobra. Helikopterem to szybko załatwimy. Vulture. Nie, nie zapisz grę, co ja robię, boż. Mylą mi się przyciski. A może zniszczmy trochę operacji gangu. A, mamy kasę do przelania jeszcze, czekajcie. No, jak ładnie. Dobra, to pójdziemy zniszczyć operacji trochę. Helikopterem to szybko pójdzie. Chwila, moment i już zniszczeni będą. No, to jest gdzieś pod nami. No właśnie.
No i... Nie! Wysiadłem! O Boże! Nie wiem, co ja dzisiaj mam z tą klawiszologią, naprawdę. Kurde. Ale powinno... Tak, dobra, zapisało się to, że zniszczyłem, no ale kurde... Straciłem życie. Dobra, to pójdziemy kupić sobie amunicję. Tylko jakiś wóz by się przydał. Dobra, mamy. A, nie w tę stronę. Szybko, szybko, szybko. Szybko chcę dokupić i nie przedłużać, bo trzeba misję robić. Dawaj, dawaj. <clears throat> Pięć koła, kupanie amunicję. Tutaj oczywiście na full. Granaty. Jeszcze ulepszenia sprawdzę sobie, co tu mogę. Może do shotguna. Dziewięć koła, no, to sobie ulepszyliśmy. Dobra, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Okej, robimy misję następną. Eee, misję. Łódź. <laughs> O Boże. Dobra, zróbmy od Kinsey może. A, ziom.
Thank God, I need your help.
Auto.
Kinsey, I am not moving any more boxes.
I went out and they found me.
Who?
The Deckers, who else have I been hacking? Wait, don't answer that.
I'll come help you get out.
No, get into position and cover me instead.
Right.
A, to może być fajna misja. Ona zalicza się chyba do aktywności, ale... Ale... Ta akurat będzie związana z fabułą. Bo już Anioła Stróża chyba robiliśmy. To jest po prostu osłanianie naszych kompanów lub in, inne tam osoby. No zobaczymy. <clears throat> <laughs> Gliny, jakie pojazdy mają. <laughs> No dobra, już prawie jesteśmy. Tysiąc metrów. <clears throat> Teraz chyba pierwszy raz zobaczycie, jak tu się strzela ze snajperki. Bo o ile sobie przypominam, to wcześniej żadnej misji nie używaliśmy jej. No zobaczymy, zobaczymy. Ciągle mówię zobaczymy, no ale <laughs> po prostu nie jestem pewny, no. I tyle. Dobra, co my tu mamy?
All right, I know. I saw the Deckers coming.
Ta.
Just keep me safe, okay?
You got nothing to worry about, Kinzie. You got Saints with you.
Easy for you to say when you're not being followed.
O, już są.
You think hanging up here is easy? You can do it next time.
Ole. Ładuj. Ach! Celne strzały. No co jest grane, no?
You lost to the best!
Trochę i dużo, nie powiem.
I think I see the car.
Get in. I'll cover you from the air.
Zginęła, tak? God damn you! Dobra, jeszcze raz, szybko. Kurde, nie trafiałem strasznie dużo, no.
I know, I saw the Deckers coming.
Masakra jakaś.
Keep me safe, okay?
Pamiętam, jak wcześniej robiłem tę misję, też powtarzałem, ale już później doszedłem do takiej perfekcji,
Worry about Kinzie. Got Saints with you.
Easy for you to say when you're not being followed.
że zabijałem nawet kierowców, nie?
You think hanging up here is easy? You can do it next time.
Którzy jechali, więc...
Jak się uda, to nawet da się ich wszystkich rozwalić. Boże, teraz ładuję. Ej, no ty, no co to miało być, nie no, przyjechali moją biacz. No i nie mogę trafić, no.
No one can beat me.
A ten, co zrobił, jaki unik w ogóle. Neo. Dużo ich. Zbyt dużo. No ciekawe, czemu nie trafiłem? Ach. Kurde. Nie, zginęła. Kur... <sighs> Jeszcze raz. Za szybko giną tamci.
All right, I know. I saw the Deckers coming.
Tamci kolesie,
Be safe, okay?
You got nothing to worry about, Kinzie.
którzy z nią są. Czekaj, tu gdzieś auto będzie jechać.
Easy for you to say when you're not being followed.
Nie, tutaj najpierw.
You think hanging up here is easy?
O, jest.
You can do it next time.
No i czemu nie trafią?
You son of a bitch!
Mm. No i ostatni został, no co pipy, nie? Wow. Dobra, udało się ładnie. Ładuj szybko. O. Ładuj! Co ich tak dużo, kurczę. Nie za dużo? Ładuj.
I think I see the car.
Get in. I'll cover you from the air. I'm the best around!
Dobra, udało się. Tylko, aha, dobra, ma chyba full H P teraz. No bo jak miała tyle, to chyba by nie przeżyła. O, <laughs> zniknęli. Good job.
Show up, show up! Gdzie jesteście? Co ona robi, nie no?
I could have been at home on my computer.
Jedź!
No, someone suggested that I grow as a person.
Dobra. Pamiętajcie, żeby nie strzelać w swoją swoją e, kompankę, bo
We're being followed.
bo możecie ją nieźle uszkodzić. Wydaje się to oczywiste, ale jak próbujecie celować w przeciwników, to oni tak zajeżdżają drogę, że wjeżdżają w ten, w ten nasz samochód. O, na przykład teraz wybuchnie koło nich, no tak.
This is why I don't get out much.
Starajcie się strzelać w momencie, kiedy albo oni ją miną, albo są daleko przed nią.
I could have been at home on my computer, but no, someone suggested that I grow as a person.
Nic nie widzę. O. Jedzie, jedzie, jedzie.
Could really use some protection here. Help!
No, kaliber większy. Nie mógł celować niżej.
Think we're still being shot at. Get rid of these guys. Help! Help would be good.
Son of a bitch! Nice! You destroyed that fucker!
Think we're still being shot at. This is why I don't get out much. Help! Help would be good.
Think we're still being shot at.
No i się udało. No to dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Yo!